Moi drodzy, regeneracja i spa <laughs> przymusowe, ciąg dalszy. Samochód już jest zrobiony i teraz obmyślamy plan, co dalej. No i o piętnastej chcę wystartować z miejsca, z którego mnie dzieci zabrały. Koło szesnastej powinnam być w Białowieży i bardzo apeluję do Was, żebyście dołączali do mnie na trasie, szczególnie na tym odcinku z Białowieży dalej do Czeremchy, ponieważ to jest trasa przez puszczę. Pan, który zna tutaj bardzo dobrze tą puszczę, powiedział, że po zmroku by się tam nie zapuszczał, ponieważ bałby się, że zabłądzi, a znają bardzo dobrze, więc ja nie będę też kozaczyła. Będę biegła tyle, ile będzie światło starczało do pierwszego punktu, a później zobaczymy, czy poczekam na tą trzecią rano na świt i wtedy wystartuję dalej. No chyba że będziecie ze mną i będziemy mogli biec razem, to wtedy zobaczymy. Tak czy owak, lecę dalej, <laughs> wznawiamy bieg dookoła Polski po raz drugi. Zobaczymy, jakie przygody będą nas czekały jeszcze w ciągu tej całej trasy.